Czy mogłabyś mi pomóc z przygotowaniem sali na spotkanie? Będzie nam o wiele łatwiej, jak będziemy robić to razem. Nie, nie mogę. Ale jeszcze nie powiedziałam dokładnie, kiedy będziemy to robili. Może znajdziesz wolną chwilę. Nie, to, to nie ma znaczenia, i tak nie będę mogła. Rozumiem, że możesz być zajęta, ale może chociaż wiesz, kto mógłby nam pomóc? Nie, naprawdę nie wiem. Dobrze, a czy mogę wiedzieć, dlaczego nie chcesz nam pomóc? Jest jakiś problem, o którym nie wiem? Nie, nie, po prostu nie chcę. Muszę być asertywna. Czy mogłabyś mi pomóc z przygotowaniem sali na spotkanie?
No. No, I don't think I will.
Cześć! Z tej strony Karolina Krzywicka z O M G Studio. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami o asertywności. To nie tylko umiejętność komunikacji, ale także wartość, która kształtuje nasze relacje i sposób radzenia sobie z konfliktami. Każdy z nas zapewne doświadczył sytuacji, w której chcieliśmy zareagować gwałtowniej, na przykład w sposób bojowy. To mógł być komentarz współpracownika, który nas denerwuje, brak zaangażowania kolegi w projekt, czy też nieprzyjemna interakcja z kimś w drodze do pracy. W takich momentach pojawia się pokusa, by ulec gniewowi i zareagować agresywnie. Dlaczego? Bo druga osoba przekroczyła nasze granice, naruszając nasze poczucie bezpieczeństwa. Tyle, że to wcale nie musi być skuteczne, zwłaszcza w dłuższej perspektywie. Asertywność proponuje nam inny sposób działania. Powiedzmy sobie szczerze, asertywność i agresja mogą na pierwszy rzut oka wydawać się podobne. Oba te zachowania to reakcje na zagrożenie, ale różnica między nimi jest kolosalna. Asertywność to zdrowa reakcja na stres, podczas gdy agresja często prowadzi do szkód. Poznajmy różnicę między nimi, aby wspierać swoje potrzeby, utrzymując pozytywne relacje z innymi. Asertywność to umiejętność wyrażania swoich potrzeb i uczuć w sposób konstruktywny, jednocześnie szanując potrzeby innych ludzi. To zdolność do stawania w obronie siebie w sposób spokojny, ale stanowczy. To szukanie rozwiązania konfliktu poprzez dialog i współpracę. Dlaczego jest to ważne? Ponieważ asertywność pozwala nam utrzymać zdrowe granice zarówno w relacjach osobistych, jak i zawodowych. Chroni zarówno nas, jak i innych przed negatywnymi konsekwencjami niekontrolowanej reakcji emocjonalnej. Asertywność to nie milczenie, to wyrażanie swoich uczuć i potrzeb w sposób stanowczy, ale uprzejmy. I tutaj jest zasadnicza różnica. Asertywność jest pozytywna, delikatna, wspiera obie strony, podczas gdy agresja może prowadzić do krzywdy. Gdy jesteśmy asertywni, chronimy zarówno siebie, jak i drugą osobę przed zranieniem i zamieszaniem.
Z kolei agresja to negatywne zachowanie, które atakuje drugą osobę. Może to być agresja werbalna, fizyczna, a nawet mikroagresja, która sprawia, że ktoś czuje się niekomfortowo lub czuje się lekceważony. Agresywne reakcje są często bezproduktywne, szkodzą relacjom i często prowadzą do eskalacji konfliktu. Dlatego ważne jest, abyśmy umieli rozróżnić asertywność od agresji, zarówno w swoim zachowaniu, jak i w zachowaniu innych. To klucz do budowania zdrowych relacji i rozwiązywania konfliktów w sposób konstruktywny. Jednak bycie asertywnym to nie tylko umiejętność wyrażania siebie, ale także umiejętność słuchania innych. To zdolność do empatycznego zrozumienia perspektywy drugiej osoby i poszukania kompromisu, który uwzględnia potrzeby obu stron. To także umiejętność proszenia o pomoc w sposób, który pozwala drugiej stronie tej pomocy nie udzielić. Jak widzisz, asertywność to dużo, dużo więcej niż po prostu mówienie nie. Warto pamiętać, że asertywność to umiejętność, którą możemy rozwijać poprzez całe życie. To proces, który wymaga świadomości siebie, pracy nad sobą i praktyki w codziennych sytuacjach. Dlatego zachęcam wszystkich do eksplorowania tej umiejętności i dostrzegania pozytywnych zmian, jakie może przynieść do naszego życia i relacji z innymi. Dziękuję, że obejrzeliście ten film. Jeśli spodobał się Wam ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować kanał. Bardzo jestem ciekawa, w jakich sytuacjach najczęściej musicie wykazywać się asertywnością. Podzielcie się proszę w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.